Rower masz przygotowane wszystko?
Cześć, ma... Nie, ty mi przygotujesz.
Za, zapompowane masz koła?
Ty mi zapompujesz. Ej, mam, dzisiaj mam głos jak stary żul. Ej, nie obrażając nikogo, nie? Ale jest strasznie, nie? Nie wiem z czego. Ja w ogóle wczoraj miałam bardzo spokojny dzień. Ani nie krzyczałam, ani nic. I tak nagle się budzę z takim głosem. Ropuszka taka, nie? Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym dniu vlogowania.
W kolejnym dniu kanału. Trzeba przykręcić te krzesła, bo już ten...
No.
Muszę na Olixie usunąć te...
Wojtek zrobił mi kawkę. I zaraz mi zrobi śniadanko.
Ej ty, właśnie, zrobiłabyś takie jak wczoraj te... Yy, jajkowe takie.
Smakowało ci?
Dobre to było, no.
I mi dasz buziaczka.
Tylko mniej soli.
<clears throat> Jak mi dasz buziaczka, to się zastanowię.
Nie, nie dam.
No to nie ma.
Dam po zrobieniu dania.
Nie, to tak się nie bawię.
To nie, to nie, to nie.
No to nie, to będziesz...
To ja idę yy, odpoczywać teraz. Idę planować trasę.
Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę rowerową. Ile kilometrów planujemy?
sześćdziesiąt.
Nie, no ja sobie robisz.
trzydzieści do rytro i trzydzieści z powrotem. Przez Most Heleński.
Wojtek, ja nie jestem przygotowana na takie jazdy.
Dlaczego?
No bo ja nie jestem taka hardkorowa jak wy, że jeżdżę sobie rowerem tyle kilometrów. Ja tyle rowerem co najwięcej jechałam, to jak jeździliśmy po Warszawie wtedy.
To zostaniesz w domu.
Nie, ale chcę jechać. Tylko... A jak powiem na przykład, że już nie mogę, to mi załatwić jakąś przyczepkę, żeby mi ktoś...
Nie, no jak?
Czemu się ludzie śmieją? Daj teraz komentarze. Zobaczymy, co ludzie myślą. Co jak co, ale chłopa mam kochanego, naprawdę. Wojtek!
Co?
Fajny masz tyłek w tych dresach.
Daj tu szmatkę, żeby poprzecierać te rowery trochę.
Okej. Wojtek zajmuje się przygotowywaniem rowerów do trasy, natomiast ja w kuchni robię nam kanapki. Przebieramy się i szybkie przejście, moje ulubione. I jestem z powrotem. Ubrałam się już, jeszcze na to sobie ubiorę jakąś kurtkę, tak mi się wydaje, jakąś cienką. I słuchajcie, pomalowałam sobie rzęsy. Podkreśliłam usta, mimo że zaraz założę maseczkę, więc to jest bez sensu, ale nałożyłam sobie błyszczyk, żeby je tak nawilżyć i tylko obrysowałam konturówką dookoła, żeby je zaznaczyć. I popatrzcie, jaki jest od razu efekt. Niby tak mało, ale jednak robi różnicę. A teraz idę do, idę do mojej przyszłej teściowej. Poproszę ją, żeby mi zrobiła jakiegoś warkocza. Ja sobie nie umiem sama zrobić, żeby mi było po prostu wygodniej. Także zobaczymy, czy się uda. Dzisiaj mamy przepiękną, słoneczną pogodę, jest tak cieplutko. Mm, mega.
Jezus.
Kinga, ale zrobiłaś wyzwanie. Nie wiem, czy ci zrobię.
Słuchajcie, to jest...
Ale od góry?
No najlepiej by było, żeby złapać wszystko. Słuchajcie, teściowa jedzie do lekarza, ale nawet poświęci mi chwilę, żeby zrobić warkocza.
Jeszcze masz...
To się nazywa miłość. <laughs> A ja dzisiaj mam w ogóle tak, taka jestem zachrypnięta, nie wiem z czego.
Jezus, nie. Jeszcze masz świeżo umyte włosy, nie?
Tak, wczoraj mam.
No właśnie.
Ile płacę?
Mów
<laughs> Dzięki wielkie.
Jak na pierwszy raz to nie jest źle.
Taka Rosalinda teraz jestem. <laughs> Dzięki. Zawsze mogłam mieć dłuższe, byłoby gorzej. Co tam? Hej!
Nic. Czekamy na Dawida.
Ty jesteś człowiek czapka, ty cały czas chodzisz w czapce.
Hmm?
I uwaga, co sądzicie o mojej styluwie? No cóż, moi drodzy, odkładam aparat, przerzucam się na telefon, także jakość będzie inna i zapraszam do oglądania dalej. Nie mogę z tego mojego głosu, naprawdę. Dobra, zrobimy inne przejście, uwaga.
Dwie godziny piętnaście minut pokazuje ścieżkę w jedną stronę.
Mhm.
Dwie godziny piętnaście w drugą. Nawet przerwy. Czy to oznacza, że zdechniesz po drodze?
Jeszcze cię, jeszcze cię zaskoczę. Ja ci mówiłam, że jestem człowiekiem wielu talentów.
Never was the last word that I heard you say before you hung up the phone. Silence. Never thought that it would go this way with you wanting me gone. I don't believe in no. Just last week you called me your babe. Now you're letting go. The way you
Siema.
Jedziemy!
Pierwszy raz jestem na rowerze w tej masce i zastanawiam się, jak mi się będzie oddychać. No bo jednak przez taką maskę się ciężej oddycha. To jest maska antysmogowa.
talking is driving me insane. Hello, can we sit and talk this through for once before you call off the show? Cause even if we're hanging by a thread, by a thread, and the words you said is spinning in my head, in my head. I just wanna pull you closer in this bed, in this bed. Take me back into your arms, and I'll never let you down, let you down. Ooh. Take me back into your arms, and I'll never let you down, let you down.
Obryzgane masz całe, kurwa, w tym wokół.
Nie ma takiego słowa. Nie było mojego ulubionego z podwójną czekoladą. Także spróbuję z mlecz... Kurde, z białą. <laughs> No co?
Co?
Kapie mi z mordy.
Take me back into your arms, and I'll never let you Let you down. Tell me, can we meet up at your place tonight, honey? I'm coming over. Yeah, you know me. I would give up and
Wróciliśmy już do domu. Patrzcie, jak wygląda moja buzia po zdjęciu e, maseczki. Ile zrobiliśmy kilometrów?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt kilometrów. Ja idę umierać. Idę umierać. Oni mnie tak y, wymordowali. Ja nie mam takiej kondycji jak wy. Mi się, jak mówię, nawet kondycji nie mam takiej jak wy. Ja po prostu czuję się tak zrąbana, tak zmęczona, że mam ochotę po prostu wejść do wanny i w niej zostać już do, do końca tego dnia.
Zamów teraz pizzunię, a my sobie pójdziemy już robić kawę, a pizzunia się będziesz robić.
Patrz, jak ja wyglądam. Jezus, a dupa mnie tak boli, że nie siądę. Nie ma opcji. Uff. Ale sześćdziesiąt kilometrów. Widzę, że Mija najbardziej zmęczona ze wszystkich. Mija! Zmęczona leżeniem. Co? Mhm. Ona się fajnie odpycha yy, tylnymi łapami jak kangur. Patrz.
Dawaj, że głodny jestem.
Biedny jesteś, naprawdę. Maximus ratuje w opresji. Jeśli jesteś głodny, jeśli jesteś zły, zamów sobie pizzę i... <laughs> Rymy mi się skończyły, sorry. Na górze róże, na dole pizza. Maximus.
Dobra, wyłączam to.
Smacznego. Jest przed dwudziestą, zrobiłam sobie długą kąpiel, przebrałam się w taką luźną sukienkę, miałam ochotę założyć już coś luźnego, bo jestem tak obolała, tak zmęczona. Powiem wam tak, sześćdziesiąt kilometrów, naprawdę zmęczenie daje się we znaki. Już nie chcę się ruszać z łóżka, ale jestem naprawdę szczęśliwa. To był naprawdę super dzień, taki rodzinny i, i taki, wiecie, aktywny styl życia, zdrowy styl życia. Jak widzicie, rozpuściłam warkocza, także przez pół godziny będę się czuć jak Shakira. I teraz y, mam taki plan. Oh my god. Moje plany na wieczór są bardzo proste. Odpalam Netflixa. Oglądam sobie kilka odcinków Szkoły dla Elity. Następnie zmontuję tego vloga. Później może jeszcze kilka odcinków. I lecę spać. Dzisiaj naprawdę chcę się położyć wcześniej spać, bo jestem wykończona. Powiem wam, że odkąd kręcę te vlogi, daily vlogi codzienne, uświadomiłam sobie, że ja jestem bardzo ambitnym człowiekiem i zaskakuję wszystkich dookoła. Ehm, najpierw składanie ciuchów, później y, moja sałata, czy tam na odwrót, dobra, mniejsza. E, dzisiaj wyprawa rowerowa. Uwierzcie mi, mój narzeczony powiedział, że jest ze mnie dumny. Ja mówiłam, ja jestem człowiekiem wielu talentów, tylko nie można wszystkich kart odkryć naraz.
I co jest najlepsze? Moja mama jeszcze napisała, że... Zaraz wam powiem. No co tam? Dawid jest w Biedrze, poprosiłam, żeby mi kupił kilka rzeczy. Dobrze mieć takiego brata. Nie, mówię do vloga teraz. Na vlogu.
Do vloga.
<laughs> Do vloga.
Panie vlogu.
I tak jak wam mówiłam, mój narzeczony powiedział, że jest ze mnie dumny. Dodatkowo yy, mama napisała, że jest pod wrażeniem, że dałam radę. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, nie wiem, ale... To dla mnie była pestka. Nie no, żartuję, to było wyzwanie dla mnie, naprawdę. I jestem sama z siebie dumna. sześćdziesiąt kilometrów na rowerze. Boże święty, masakra. No, także czekam na Dawida, przywiezie coś dobrego i w ogóle, dlaczego jeszcze jest, jestem człowiekiem wielu talentów i w ogóle jestem z siebie dumna i ambitna? Dlatego, że mówiłam wam, że zacznę oglądać serial, a później y, zmontuję vloga i później jeszcze będę oglądać serial. No to nie, postąpiłam inaczej, ponieważ najpierw zaczęłam montować vloga. Już w sumie jestem y, na końcówce, tutaj dogrywam teraz y, materiał i słuchajcie, lecę oglądać serial, także już full. I naprawdę dzisiaj pójdę wcześniej spać. Wyczyn, naprawdę wyczyn. Jest coraz lepiej. Ty, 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 ty. <laughs> Jej! <laughs> Dawid, cieszę się bardziej niż na przyjazd kuriera, uwierz mi.
Bo mam lody.
Bo masz lody, bo masz moje ulubione chipsy. Jeju. Lody, moje ukochane chipsy, bananki i... I jeju, jeju, ale fajnie. Dziękuję. Jesteś najlepszym bratem na świecie. I Tomek, dobra, Tomek też jest najlepszym bratem na świecie.
Najlepszym, najlepszym Chopinem.
Mam najlepszych braci na świecie, to chciałam powiedzieć. O. Zrobiłam sobie herbatkę, mam tutaj chipsy, serial, także wieczór idealny. Bardzo dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego vloga, a my widzimy się już jutro.
Let you down. Ooh. Take me back into your arms, and I'll never.